Teraz Ewa, niech ci pokaże dusza ten krzyż. Ona niosła całe życie krzyż na plecach. O co chodzi z tym krzyżem na plecach? To była ta klątwa?
Nie, przyszło mi, że jest jeszcze jedna klątwa od strony mamy.
Bo od strony matki to z tą nogą. Dobrze. Ewunia, to idziemy, niech ci się pokaże w przestrzeni, cofnij się, znajdź ten moment, co spowodowało, to jest klątwa do siódmego pokolenia od strony matki.
Nie.
Dobrze, to cofnij się po linii rodowej mamy i znajdź ten moment, zobaczysz go, jak zostaje ta klątwa rzucona. O co chodzi? Opisz nam to.
Wiesz co, przyszło mi, jeszcze ja nawet nie weszłam tam, że były dwie najlepsze koleżanki, nie? I one się też o coś pokłóciły.
Mhm. Ale mówisz o mamie, tak, pani Ani?
Mamie. Nie, wiesz co? To nie była mama. To jest gdzieś X wiek.
Rozejrzyj się, gdzie jesteś, opisz nam troszkę.
Jesteśmy gdzieś na jakiejś łące. One siedzą. I ten sam facet się im podobał.
Matko moja, to też o miłość poszło. <laughs> A jakbyś się uniosła troszeczkę wyżej, pokażę ci się napis, w jakiej części jesteś geograficznej, może w jakim kraju chociaż, dla pani Ani, dla niej, dla informacji.
Anglia mi się pokazała.
No pięknie. No, dobrze. No to idź do tego momentu, posłuchaj ich, co takiego, jak ta klątwa była rzucana. Dlaczego on wybrał po prostu tą jedną, a drugiej nie wybrał? Czy po prostu on nawet może nie miał świadomości, że się podoba obydwu, a ta z zazdrości rzuciła tą klątwę.
Tak, on się nie miał świadomości. On się spotykał z prababką pani, a one jak się...
Prababką w linii rodowej. My tak to mówimy.
Tak.
No.
A tej kobiecie się podobał i ona to długo ukrywała, nie? I ona po cichu rzuciła tą klątwę.
Dobrze. A zobacz, Ewa, jak ona za to rzucenie klątwy zapłaciła.
Została sama.
No właśnie. W porządku, to już wiemy, o co chodzi. To najpierw pójdziemy do tej pani. Znajdź ją, jak będzie sama, ta, która rzuci klątwę.
Na łące, jak czeka na pani prababkę.
Dobra, to idziemy do niej, żeby się nas nie wystraszyła.
Mhm.
Witam się z tobą, piękna duszo. Witam, nie bój się. Przychodzimy do ciebie, żeby ci coś pokazać, powiedzieć. Widzi nas? Widzi.
Tak.
Masz piękną przyjaciółkę, mówię o takiej bratniej duszy, z którą dobrze, dobrze ci się żyje, masz z nią dobry kontakt, to jest twoja przyjaciółka. I bardzo ci się podoba jej chłopak. Przychodzę powiedzieć ci i poprosić cię, żebyś czegoś nie robiła. Nikt z nas nie jest skazany na to, żeby cierpieć, żeby być samotnym, żeby być odrzuconym albo porzuconym. Ty też zasługujesz na piękne życie, piękną miłość. Dlatego tu jestem. Posłuchaj, ten chłopak wybierze twoją przyjaciółkę. Ona mu się podoba. Ale wiesz o tym, że nie można krzywdzić innych. Dlatego, że on wybierze ją, ty rzucisz klątwę. I owocem tej klątwy będzie to, że ty zapłacisz za to. Sama się skażesz na samotność, na płacz, na to, że będziesz cierpiała w samotności. Nie chcemy tego. Chcemy cię przed tym ostrzec, żebyś tego nie robiła. Proszę. Zasługujesz na to, dla ciebie będzie ktoś inny, ktoś, kto cię pokocha, z kim ty będziesz mogła być szczęśliwa. Poznasz go, bo on przyjdzie. My mamy wszyscy taką miłość z przeznaczenia. Niby przypadkiem, niby od niechcenia kogoś poznamy i będziesz szczęśliwa. Chcę cię prosić o to, żebyś tego nie robiła, żebyś nie klątwiła. Jak ona reaguje, cokolwiek mówi?
Nie, patrzyła się. Nie jest przestraszona, ale jest w szoku, ale w międzyczasie mi się pokazał jej przeznaczony facet.
Widzisz, kochanie? Czas nie istnieje, czas jest linearny. Przychodzimy do ciebie. Będziesz szczęśliwa, będziesz miała piękne życie. Nie rzucaj na nikogo klątwy, bo za każdą klątwę rzuconą my płacimy.
Zapłacisz samotnością. A w momencie, kiedy tego nie zrobisz, twoja miłość do ciebie przyjdzie i będziesz bardzo szczęśliwa. Ewa ci ją pokaże, pokaże tego wybranego dla ciebie, tego, na którego ty zasługujesz, tego, przy którym otworzysz swoje serce i będziesz szczęśliwa.
Nawet będzie miała dwójkę dzieci z nim.
Pokaż jej to. I ona, no.
Pokazuję jej to, że będzie szczęśliwa, że będzie miała dwójkę, spełnioną będzie osobą. A ona mówi, ale jej się ten w tym momencie podoba. I ona musi go mieć.
Aha.
Ale uparte baby. <laughs>
Ewuś, dobrze, to cofnij się do momentu, kiedy te przyjaciółki tam są. Idziemy do tej prababci w linii rodowej teraz. Idziemy do tej prababci w linii rodowej.
Ja mówię, no jestem.
Witam się z tobą, a ona jest sama?
Nie, siedzi z tą koleżanką, ale ja zamroziłam wszystko, że ona tylko ta prababcia widzi nas.
Dobra, fajnie. Witam się z tobą, piękna duszo. Przychodzimy do ciebie z odległej przyszłości. Przychodzimy, żeby ci coś powiedzieć, pokazać. A masz obok siebie przyjaciółkę. Ta przyjaciółka nie do końca jest szczera wobec ciebie. Ty jej zaufałaś, wierzysz i masz miłość. Masz wybranego mężczyznę, którego bardzo kochasz, któremu się podobasz, który chce być z tobą. Natomiast ta twoja koleżanka, przyjaciółka bardzo ci go zazdrości. Wiesz o tym?
Mówi, podejrzewała.
I chcemy cię przestrzec, żebyś może bardziej się troszeczkę zdystansowała do niej, nie zwierzała się ze wszystkiego, nie mówiła o wszystkim. Chcemy, żebyś była szczęśliwa, bo na to zasługujesz. Jesteśmy tu z członkiem twojego rodu. Przychodzimy aż z XXI wieku. Zobacz, z jak odległej przyszłości przychodzimy do ciebie. I od tamtego momentu w linii rodowej twoje kobiety cierpią, są same albo są porzucane. A my chcemy, żebyś ty była szczęśliwa i wszyscy twoi członkowie w rodzie. Dlatego mam dla ciebie propozycję, żebyś troszkę odsunęła tą swoją przyjaciółkę. Bądź dla niej miła, dobra, ale nie mów jej wszystkiego, bo ona z tej zazdrości rzuci na ciebie klątwę, że ten chłopak wybrał ciebie, a nie ją.
Mhm. Powiedziała, że to zrobi.
Dobrze. Zobacz to, Ewa, po linii czasowej, jak to idzie, czy jest takie jakby troszeczkę rozgałęzienie, że ta dziewczyna po prostu jest troszeczkę odsunięta, że nikogo nie krzywdzi?
Mi się od razu, jeszcze nie skończyłaś mówić, pokazały dwie różne linie. Ona ma rodzinę, jedna i druga ma rodzinę.
Dobrze, ale nie ma tego momentu, że ona klątwi.
Bo tamta się zajęła innym facetem.
Rozumiem, ale już widzisz to, że one się tak nie spotykają, nie zwierzają i jej nie klątwi. O to pytam.
Nie, nie.
Dobra. Bardzo Ci dziękujemy. Bądź szczęśliwa. Niech wszystko, co najpiękniejsze, idzie do Ciebie, bo zasługujesz na to.
Ta kobieta, prababka tej pani, oddaliła się trochę od tej koleżanki, no już się tak mniej spotykają.
No. Dobrze. I już nie ma tej klątwy, nie ma niczego.
Nie.
W porządku, Boże, Ewciu, kocham Cię. Dobrze, kochana, to zostawiamy Cię tam w tej przestrzeni. Bądź szczęśliwa, bo zasługujesz na wszystko, co najlepsze. Idź, Ewa, po jej linii do końca jej życia, czy już nic takiego się nie wydarzy, żadna klątwa nie pójdzie, a potem wracasz się po linii rodowej do tu i teraz.
Powiem ci tak, poszłam po linii tej babci, prababci i oni się wyprowadzili w ogóle, kontakt stracili z tą, wyprowadzili się do innego miasta, do lepszego mieszkania.
Tak. Pięknie, dobrze. I jak się cofasz po linii rodowej, już nie ma żadnej takiej klątwy ze strony żeńskiej.
Ani z żeńskiej, ani z męskiej. Wszystko mi się tak...
Rozpuszczało.
Linia świeci na ani to niebieskie, ani to fioletowe, taki odcień, wiesz, energii, nie?
Dobrze. Super, bardzo się cieszę. Dziękuję, Ewunia. To wróć do nas, tamte przestrzenie pozamykaj, niech one będą zamknięte.